Dzień dobry, witamy Was w szerszym gronie razem z pracownikami LS Airport Services. Dzisiaj będziemy mówić o pracy kierowców i to kierowców z jednej strony autobusów lotniskowych, ale z drugiej strony kierowców busów, którzy przewożą pasażerów pomiędzy terminalem a samolotem i odwrotnie. Myślę, że to będzie ciekawy odcinek z tego względu, że bardzo często te zawody, jeżeli się ze mną zgodzicie, oczywiście zaraz przedstawię naszych gości, ale skończę moją tezę, te zawody porównywane są z takimi zawodami normalnych kierowców, których spotykamy na co dzień, kierowców autobusów chociażby komunikacji miejskiej, czy kierowców samochodów służbowych. Wydaje mi się, że dzisiejszy odcinek pokaże Wam, jak bardzo te zawody jednak się różnią, a opowiedzą o tym Basia i Rafał, którzy są kierowcami na co dzień kursującymi po terenie lotniska Chopina. Jest z nami również Ania, którą znacie już doskonale z poprzednich realizacji i za nią będziemy starali się odpowiedzieć na Wasze pytania, do zadawania których oczywiście Was zachęcamy, zarówno w komentarzach, jak i w prywatnych wiadomościach. Jeżeli krępujecie się, nie chcecie zadać jakiegoś pytania bezpośrednio w komentarzu, to pamiętajcie, że możecie korzystać śmiało z opcji prywatnych wiadomości. Odpowiemy na wszystkie wiadomości, które otrzymamy, a w odcinku postaramy się odpowiedzieć na takie, które troszeczkę my uznamy za najważniejsze, a z drugiej strony, które będą się najczęściej pojawiać. Także w toku naszej dyskusji, jeżeli coś Wam się urodzi, będziecie chcieli o coś dopytać, pytajcie śmiało, postaramy się odpowiedzieć albo na wizji, albo już po zakończeniu odcinka. A ja przechodzę do naszych gości. Basiu, zaczniemy od Ciebie. Jeżeli mógłbym Cię prosić o to, żebyś powiedziała o swoim doświadczeniu dotychczasowym, ile czasu pracujesz w LS-ie, czym się zajmowałaś do tej pory, czym się zajmujesz teraz?
Dzień dobry, nazywam się Basia Boguszewska. Ogólnie pracuję w LS-ie już ponad 4 lata. 2 lata pracowałam, tak można powiedzieć, rok dbanie o czystość pokładów samolotów. Tam jako awansowałam na brygadzistkę w szybkim okresie czasu, a następnie taki rok wyposażanie pokładów. A obecnie już będzie 2 lata prawie, jak pracuję, odbieram pasażerów premium.
Skąd pomysł na taką zmianę, żeby się przerzucić z pokładu do bycia kierowcą?
Tam taka praca była dla mnie monotonna, ponieważ non-stop wiedziałam, co mamy robić. A tu mam cały czas kontakt z nowymi osobami, a także z załogami. A jestem ogólnie osobą, dużo mówię, więc mi to praca pasuje.
Okej, no bardzo fajnie. Rafał, jak jest z tobą w takim razie?
Witam, nazywam się Rafał Kiełbowski, pracuję w LS-ie od 5 lat, może troszkę dłużej. Przyjąłem się bezpośrednio na dział Bus Premium, bo ten dział wtedy się zaczynał na lotnisku Chopina. Po jakimś czasie skorzystałem z możliwości podniesienia kwalifikacji na kategorię D, czyli na autobusowe prawo jazdy. Firma zasponsorowała mi tak naprawdę to prawo jazdy i od jakiegoś czasu już prowadzę duże autobusy na lotnisku Chopina.
Na razie bez skuchy, tak więc wszystko jest fajnie.
Super. Dobrze, słuchajcie, jeżeli moglibyśmy, bo nawiązywałem do tego na początku, o tych różnicach właśnie powiedzieć, to jeżeli mógłbym was prosić, Basiu, jeżeli ty byś opowiedziała o pracy w takim razie kierowcy busa premium, jak ta praca wygląda. I myślę, że to na tym na razie skończymy, później zadam kolejne pytania.
Dobrze, a mogę jeszcze do kolegi nawiązać rozmowy.
Oczywiście.
Chciałam się pochwalić, że nasza firma będzie sponsoruje dla nas prawo jazdy na kategorię D. Jestem między innymi ja zapisana i moi koledzy. Ten kurs ma się wkrótce odbyć. Oczywiście podnoszenie kwalifikacji wiąże tak się z większą stawką, więc dla nas to jako dla pracowników jest bardzo dobrym plusem. Tak jak kolega zaczynał, więc też ja też będę...
Też będziesz miała taką szansę.
Tak, będę miała taką szansę, firma daje taką szansę się nam rozwijać, więc będę i mogła jeździć autobusem i załogówkami, bo tam jest ponad 12 osób, to już te moje prawo jazdy, które mam, to nie mogę, a będę po prostu i pasażerów premium wozić, załogi i autobusem.
Mhm. Okej, to jeżeli wracamy teraz do tego pytania, jeżeli mogłabyś opowiedzieć właśnie o pracy kierowca busa.
Tak, dokładnie.
Na czym ta praca polega, jak wygląda twój dzień?
Tak. Mój dzień zaczyna się od tego, że zaczynam różne pory, mogą być od 5, od 6, różne są zmiany. Są dwie zmiany, jest bardzo dobrze, ponieważ nie ma takiego 9, tam 12 jak na niektórych, a u nas jest bardzo fajnie, bo są dwie zmiany, na moim bynajmniej dziale. Zajmuję się odbiorem pasażerów premium, którzy przylatują z przylotu, ponieważ samoloty nie każdy jest, że pasażerowie wychodzą do rękawa, dokładnie, więc są to stanowiska oddalone i ja podjeżdżam i zabieram tych pasażerów spod autobusu i wiozę na odpowiednią strefę.
Do rękawa od razu. Mhm.
I chcę zaznaczyć, że tu nie ma miejsca pomyłka, ponieważ pasażerowie przylatują ze strefy Schengen lub no Schengen. Na przykład prosty przykład, pasażer z Moskwy, nie mogę go zawieźć na Schengen. Więc jeszcze muszę te skróty znać, ale jak podjeżdżam pod gate, pod wejście, jest tam telefon, jeszcze do swojego koordynatora dzwonię, mówię, że biznes z Moskwy przywiozłam na no Schengen. Koordynator potwierdza, przepustką swoją otwieram i
I umożliwiasz pasażerom dostanie się do terminala.
tak, dokładnie, oczywiście.
Dobra, a jak ta praca wygląda, jeżeli chodzi o sam ruch na płycie?
No, ruch na płycie jest bardzo wzmożony, więc są takie momenty, że <laughs> ciężko czasami, ale po prostu trzeba być uważnym. Jakieś swoje sprawy domowe, problemy czy radości, zostawiamy to wszystko w domu, ponieważ tu trzeba się po prostu tylko na pracy skupić, nie ma, bo można po prostu do jakiejś kolizji, a nie, <laughs> nie daj Boże, gdzieś jakiś statek powietrzny, żeby po prostu statek powietrzny to jest rzecz święta, jak on wchodzi, kołuje, nie możemy mu tej drogi przerwać, bo to się wiąże z odebraniem dla nas uprawnień i tak dalej, nieprzyjemnie.
Dobrze. Rafał, z twojej perspektywy prowadzenie autobusu lotniskowego, jak wygląda taka praca?
Praca zaczyna się, tak jak Basia wcześniej wspomniała, w różnych godzinach.
Zazwyczaj są to jakoś dwie zmiany, a one różnie się zaczynają, czasami wcześniej, czasami później. Podjeżdżamy pod naszą tak zwaną grzędę autobusową, na której wszystkie autobusy stoją. Robimy oczywiście OC autobusu przed odjechaniem na stanowisko. Mamy tablety, na które koordynator nam wrzuca zlecenia, więc oczekujemy tak naprawdę w autobusie na zlecenie, dostajemy zlecenie na tablet i w tym momencie ruszamy albo na stanowisko oddalone, gdzie odbieramy przylot pasażerów, albo pod któryś gate i wtedy wykonujemy odlot.
Czy nie jest tak, że wiecie wcześniej, na przykład nie wiem, dzień wcześniej czy 2 dni wcześniej, jaki będziecie mieli rozkład jazdy i jaką trasą będziecie jeździć?
Nie.
Tutaj nawiązuję oczywiście do komunikacji miejskiej, prawda, żeby pokazać te różnice.
No właśnie to jest o tyle lepsze tutaj, że tak jak Basia i ja nie lubimy monotonii, tu przychodzimy do pracy i nie wiemy, co będziemy robić. Często nie wiemy, którym pojazdem, przynajmniej w moim wypadku, bo mogę na razie już poruszać się wszystkimi pojazdami dotyczącymi przewozu osób. Nie wiem, czy będę jeździł autobusem, czy będę jeździł załogówkami, z załogami, czy czasami jeszcze zdarza się, że na biznesach jeżdżę. Nie wiemy nigdy, co będziemy robić. Dostajemy rozkład operacyjny, który bardzo dynamicznie się zmienia w momencie, kiedy są zamiany. Czasami ciężko jest to ogarnąć. No ale na szczęście mamy te tablety, na których są informacje dotyczące gate'u, stanowiska, ilości pasażerów. Odbieramy pasażerów według tego, co nam wyświetla się na tablecie. No, ruch jest wzmożony bardzo w trakcie fali przylotów, odlotów, więc tak jak Basia wspomniała, no, oczy trzeba mieć dookoła głowy, zwłaszcza w autobusach, gdzie ta widoczność z tyłu jest bardzo ograniczona, bo pasażerowie są z tyłu, nie widać <laughs> tylnej szyby. Lusterka, choć są duże, to też ograniczona jest widoczność. Trzeba na pewno delikatnie jeździć z pasażerami, żeby komfortowo się przemieszczali do tych samolotów. No i przede wszystkim bezpiecznie i na czas dowieźć pasażerów tam, gdzie mają dojechać.
No właśnie, czyli od waszej pracy tak naprawdę zależy to, czy oni dotrą na właściwy samolot. Zdarzyły wam się jakieś takie ciekawe sytuacje z tym związane?
Zdarzają się różne, codziennie różne sytuacje się zdarzają. Nigdy nie jest tak samo. Każdy rejs tak naprawdę to jest inna sytuacja, inni pasażerowie, inne doświadczenia. Różni są ludzie. Czasami są nerwowi, czasami bardzo uśmiechnięci, czasami zdarza się, że wysiadają z samolotu i witają się z nami. <laughs> Ja miałem sytuację taką, że pan z Moskwy przyleciał i przywitał się ze mną na misia. Cieszył się, że jest w Polsce. Tak więc no, przeróżne sytuacje są. W momentach, kiedy jest bardzo duży ruch i naprawdę trzeba się skupić na prowadzeniu pojazdu w bezpieczny sposób, No i delikatnie, żeby pasażerowie też nie musieli odbijać się od siebie z tyłu.
Jasne.
Trzeba naprawdę uważać i skupić się na tym, tak jak Basia mówiła, problemy zostawiamy gdzie indziej, zajmujemy się pracą przede wszystkim.
Basiu, o ciebie jakieś historie ciekawe?
Tak mogę się pochwalić, nie wiem, czy to byłoby zabawne, jakby się tak dobrze skończyło, jak się skończyło, ponieważ nie tylko odbieram pasażerów premium, ale także w międzyczasie wywożę załogi na przylot, odbieram na odlot, na przylot i końcówkę wywoziłam. I tu z któregoś tam gate'u pani miała taki przykład prosty, 3 osoby i to było na Lima Quebec Echo. Wziąłam tą karteczkę, wiozę pasażerów, pasażerowie wyszli
W międzyczasie takie pytanie Lima Quebec Echo. Zobaczymy, kto z was odpowie jako pierwszy, co ten skrót oznacza. Idziemy dalej.
i podjeżdżam pod samolot, pasażerów wypuściłam. Cały czas tą kartkę miałam przy sobie. Patrzę się, przecież to jest golf. Więc szybko pobiegłam po tych pasażerów i całe szczęście udało mi się ich na czas odebrać i na sąsiedni samolot zawiozłam, bo te samoloty są identyczne, a że 3 obok siebie stały, więc tak spojrzałam i tak to się...
Czyli takie pomyłki, jak rozumiem, mogą się zakończyć generalnie fatalnie.
Fatalnie, dokładnie, bo fajnie jak jeszcze by cały pokład był, więc te osoby by nie wiedziały, gdzie mają usiąść, że coś jest nie tak. A jakby była połowa pasażerów na pokładzie, więc każdy aby szybciutko usiąść i lecimy. Więc tak to dobrze, że tak wyszło.
Niestety myślę, że ta presja czasu w waszym przypadku jest obecna, więc to na pewno łączy waszą pracę z pracą kierowców autobusów, chociażby komunikacji miejskiej. Ale ciekawostką na pewno jest to, że autobusy lotniskowe są zbudowane nieco inaczej. Moglibyście trochę o tym opowiedzieć?
Może to kolega?
Tak, są dużo szersze, troszeczkę niższe. Z tyłu przedział pasażerski jest ogromny. Nie ma, otwarty jest, na dwie strony drzwi się otwierają.
Bo jest otwarty po prostu, prawda? Ta przestrzeń jest otwarta.
Silnik jest z przodu u kierowcy, więc mamy ciepło w zimę od silnika. No tym się różnią i są wolniejsze troszeczkę, gorzej skręcają. Dlatego mamy tak dużą przestrzeń na lotnisku, całe szczęście, możemy się poruszać nimi. No i są zupełnie inne pojazdy, zupełnie inne, ale też równie wygodne.
Ostatnia ciekawostka, zanim przejdziemy do pytań od was, to jest takie pytanie troszeczkę też ode mnie, szczerze mówiąc, bo nie do końca wiem, być może, znaczy na pewno odpowiecie. Jak wyglądają przepisy ruchu drogowego na lotnisku? Bo tam nie ma świateł, prawda, nie ma znaków, więc w jaki sposób wiecie, jak jechać, kiedy się trzeba zatrzymać, gdzie się zatrzymać, jak to jest regulowane?
Na pierwszym miejscu to rzecz świętą samolot. Na niego musimy uważać przede wszystkim, ale i musimy przestrzegać 30 na płycie.
Jako prędkość, tak?
Tak, jako prędkość, chyba że tam na drodze to mamy 40, ale to tam tak nie jeździmy.
Co można więcej powiedzieć? No przede wszystkim trzeba uważać, bo nie tylko my, ale inna obsługa też naziemna się, każdy gdzieś się cały czas, każdy się śpieszy. Na przykład nigdy nie miałam, mam prawo jazdy 20 lat, nigdy nie miałam nic na mieście, a tu niestety miałam przykrą sytuację.
Mhm.
Co 4 lata już jestem na płycie, więc tak to wygląda, że po prostu musimy uważać nie tylko na siebie, ale także, bo nie wiemy, że ktoś może jakiś, musimy jakiś, że ktoś może jakiś manewr zrobić, bo ktoś pędzi, nie zerknie, że my jedziemy, więc musimy myśleć za innych także.
No to myślę, że bardzo często jest w tym ruchu nawet miejskim obecne, prawda, że trzeba...
Tak, tylko tu są troszeczkę w niektórych miejscach inne zasady ruchu. Chociażby droga kołowania jest bardzo newralgicznym punktem. Jest taka droga kołowania Zulu, która składa się z trzech dróg. Jest Zulu Orange, Blue i Zulu środkowa. Ona jest bardzo szeroka. Przed każdym wjazdem na drogę kołowania trzeba zatrzymać się bezwarunkowo. Zatrzymujemy się na stopie, rozglądamy się i można wtedy wjechać. Autobus, samochód czy autobus, pojazd, który jest na drodze kołowania, ma pierwszeństwo zjazdu, nawet jeżeli jest skrzyżowanie. Na mieście prawa strona, jeżeli jest zasada prawej strony, tutaj nie obowiązuje.
Mhm.
Tutaj osoba zjeżdżająca z drogi kołowania ma pierwszeństwo. No i właśnie jak ja się przyjąłem na początku, troszeczkę o tym zapominałem i tak na niektórych kierowcach wymagałem, żeby się zatrzymali zjeżdżający na drodze kołowania. Tak więc to było złe. No, to są nieduże różnice, ale jednak są. Tutaj przestrzegamy przepisów ruchu drogowego plus to, co mamy na uprawnieniach PPS, które odnawiamy co roku. Są szkolenia, później egzaminy, tak więc takie nasze wewnętrzne prawo jazdy.
Czyli wymagania są większe generalnie wobec was.
Większe, tak, większe.
A powiedzcie mi jeszcze, co takiego w tej pracy jest, że nadal tutaj jesteście, że przychodzicie do niej z uśmiechem, no bo widać po was, że generalnie jesteście bardzo pozytywnie nastawieni, więc spodziewam się, że ta praca daje wam satysfakcję.
Tak, dla mnie dobrą satysfakcję daje, ponieważ zawsze z uśmiechem na twarzy przychodzę do pracy i wychodzę.
Co to jest takiego?
Mogę pracować nawet 12 godzin i ja nie jestem zmęczona ani fizycznie, ani psychicznie. Po prostu coś jest, jakaś magia na tym lotnisku, nie wiem jak to nazwać, odpowiednie słowo. Po prostu ja tutaj się czuję szczęśliwa. I nawet nie zamierzam na przyszłość, nie mam jakichś tam planów, że się zwolnię gdzieś inną. Właśnie chcę swoje kwalifikacje podwyższać, żeby tu móc jak najdłużej pracować i tak dalej. Więc jest dla mnie super taka praca, jak tutaj się po prostu w tym widzę. Ogólnie zawsze lubiłam samochodem jeździć, więc to jest dla mnie to, co chciałam.
Odnalazłaś się tutaj po prostu.
Odnalazłam się, dokładnie tak.
To super. Rafał?
No, i ja na przykład bardzo lubię kolegów, z którymi pracuję. Chociażby dzisiaj na zmianie też jest taki jeden kolega mój ulubiony. Bardzo pozytywny człowiek. No, on przekazuje tak samo jak Basia pozytywną energię. No i dlatego jest ten uśmiech cały czas. Lubimy z Basią i z kilkoma też kolegami z pracy właśnie ten ciągły ruch, no tą presję czasu, bo zazwyczaj wtedy wymaga to od nas precyzyjnego myślenia, podejmowania decyzji natychmiast, dynamiki pracy. To jest najciekawsze tutaj.
Okej. Dobrze, to słuchajcie, przejdziemy teraz do pytań. Myślę, że one tutaj nas troszeczkę jeszcze bardziej rozwiną, jeżeli chodzi o te kwestie, które poruszaliście. Pierwsze pytanie dotyczy tego, co leży w obowiązkach kierowcy autobusu. Trochę o tym opowiedzieliście, ale myślę, że możemy to tak, jeżeli moglibyśmy to tak wyszczególnić, po prostu jakie są obowiązki kierowcy autobusu.
Naszym podstawowym obowiązkiem jest przewiezienie pasażerów w bezpieczny sposób. To jest duży nacisk na bezpieczeństwo i terminowo, na konkretną godzinę, pod konkretny samolot i bezpiecznie. To jest nasza podstawowa zasada, której musimy się tutaj trzymać.
Okej. Kolejne pytanie, myślę, że ono, tak mi się wydaje, będzie się pojawiało w każdej naszej rozmowie, dotyczy zarobków. Więc Aniu, poprosimy Cię o to, żebyś zabrała głos i powiedziała, jak wygląda kwestia zarobków, jak wygląda kwestia, myślę, możemy też od razu poruszyć kolejne pytanie, czyli temat umów, formalności związanych z pracą po prostu.
To, co już wspominałam, umowy o pracę i to nasza firma oferuje umowy, pierwszy okres próbny 3-miesięczna, 33 miesiące i później czas nieokreślony. I to jest taki standard, jeżeli chodzi o spółkę LS Airport Services. Pytacie bardzo często o wynagrodzenia. My, tak jak ja wspominałam w moim live'ie, który mieliśmy w lutym, trudno jest odnieść się konkretnie do wynagrodzenia takiego, jakie pracownicy zarabiają. To, co ja mogę powiedzieć Wam dzisiaj, jeżeli chodzi o busa premium i autobus lotniskowy, tak, bo tutaj trzeba zaznaczyć różnicę i kompetencje na tych stanowiskach. Przede wszystkim i najważniejszą różnicą, jaka jest, to na busa premium, czyli pracownik, który porusza się busem po lotnisku, wystarczy prawo jazdy kategorii B. Natomiast na autobus, no to już jest wymagane prawo jazdy kategorii D. Różnica w wynagrodzeniach między tymi stanowiskami to jest około 400 zł brutto. I pracownik busa premium jest w stanie zarobić między 2800 a 3,5 tysiąca brutto. Pamiętajcie, że w naszej spółce netto równa się brutto, więc wliczając w to dodatki wszystkie, które mamy do wynagrodzenia z tytułu premii, godzin nocnych, godzin świątecznych, godzin nadliczbowych, to taka pensja wychodzi. Jeżeli chodzi o autobus lotniskowy, pensja jest między 3200 a 4000 brutto.
Pamiętając, że netto równa się brutto, więc tak naprawdę jesteście w stanie osiągnąć ten poziom wynagrodzenia.
Dobrze, dziękuję, dziękuję bardzo. Kolejne pytanie, troszeczkę o tym mówiliście na swoich przykładach, ale myślę, że też możemy odnieść się, jak rozumiem, być może tu zadaję pytanie osoba, która myśli o pracy u nas. Czy rozpoczynając pracę wystarczy sama kategoria i samo prawo jazdy, czy trzeba mieć też doświadczenie w prowadzeniu autobusów na przykład gdzieś indziej?
Tu widzę, Rafał chciałby odpowiedzieć. Za chwilę ci, Rafał, przekażę mikrofon. Ja z punktu widzenia mojego, czyli rekrutera, który przegląda wasze CV i również gdzieś robi selekcję, prawo jazdy jest najważniejsze, tak? No to tak naprawdę pamiętajcie, spójrzcie, Rafał, to co powiedział na początku. On zaczynał jako pracownik busa premium, czyli tylko i wyłącznie z kategorią B prawa jazdy. Poruszał się po płycie lotniska małymi samochodami, które nie wymagają wyższych uprawnień i to firma tak naprawdę zasponsorowała Rafałowi i za chwilę Basi prawo jazdy kategorii D, dzięki czemu mogą poruszać się po płycie lotniska. Jak widzicie, nie jest wymagane doświadczenie, jeżeli chodzi o operatora autobusu lotniskowego, nie jest wymagane doświadczenie w poruszaniu się. Oczywiście jest ono mile widziane i fajnie, jeżeli ktoś z Was ma prawo jazdy kategorii D i ma doświadczenie w prowadzeniu tych pojazdów. Niemniej u nas przejdziecie szereg szkoleń, które przygotują Was do tej pracy i dzięki którym zdobędziecie uprawnienia i dzięki którym też zdobędziecie umiejętności, tak, do prowadzenia pojazdów, autobusów lotniskowych czy busów, tak, bo tutaj też jest szereg szkoleń i nasi trenerzy uczą Was, jak jeździć. Jeden z moich ulubionych trenerów powiedział kiedyś, tu się odniosę do wypowiedzi Rafała, co jest najważniejsze na lotnisku? Bezpieczeństwo, oczywiście, jako pierwsze, jako drugie bezpieczeństwo i jako trzecie bezpieczeństwo, <laughs> a potem terminowość. Więc zgodnie z procedurami działamy, trenerzy szkolą naszych pracowników tak, żeby mogli samodzielnie pracować, samodzielnie wykonywać swoje obowiązki. Rafał, nie wiem, czy chciałbyś coś dodać. Pamiętajcie też proszę, że w pracy na tym stanowisku nasi pracownicy mają kontakt z pasażerem, z klientem, więc ważna jest też obsługa klienta. Fajnie, jeżeli będziecie mieli doświadczenie w obsłudze klienta. To są osoby, tak jak Rafał wspominał o swojej przygodzie z panem z Moskwy. Przeróżne są przypadki, na wszystko trzeba być przygotowanym, uśmiechniętym, Schludnym, kulturalnym. Nie jest wymagana znajomość języka angielskiego, podkreślam. Fajnie, jeżeli będziecie znać inny język, bo dogadacie się z pasażerami, którzy was o coś zapytają, natomiast nie jest to warunkiem koniecznym, żeby pracować na tych stanowiskach. Myślę, że pracując nauczycie się języków w takim stopniu, żeby móc przywitać się z pasażerami. To wystarczy.
Zawsze to jest okazja, żeby trochę podszlifować, także myślę, że jak najbardziej rozwój wskazany. Słuchajcie, kolejne pytanie nawiązuje do tego, o czym wspominaliście, ale widocznie kogoś bardzo interesuje temat systemu pracy, czyli jak wyglądają zmiany, jak wygląda ta organizacja. Jeżeli moglibyśmy to odpowiedzieć.
Tutaj już trochę Basia wspomniała o temacie zmiany i Rafał też, że są to dwie zmiany. Zmiana poranna, zmiana popołudniowa. W przypadku autobusów lotniskowych zdarzają się zmiany nocne, ale tych zmian nie jest dużo. To jest tak naprawdę myślę, że maksymalnie 3-4 zmiany nocne w miesiącu. Na nocy wiadomo, no samoloty nie startują, nie lądują, nie ma potrzeby, żeby mieć wielu pracowników. Dlatego zazwyczaj jest jeden bądź dwóch pracowników z uprawnieniami, którzy mogą chociażby zatankować sprzęt cały, tak? Mają uprawnienia kategorii D, więc mogą autobusami wyjechać na stację benzynową i te autobusy zatankować, przygotować je w ogóle na poranną zmianę. Przeważnie jest to godzina 6 rano i 14. I to są takie zmiany. Nie wiem, czy
Chyba wyczerpany temat. Jeżeli będą jeszcze jakieś pytania, to zachęcamy oczywiście do tego, żeby zadawać je w komentarzach i wiadomościach prywatnych.
chcielibyście.
My w tym momencie będziemy kończyć. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za podzielenie się z widzami swoimi doświadczeniami. Także dziękuję Ci, Basiu, dziękuję Ci, Rafale. Basia, trzymam kciuki za prawo jazdy kategorii D, która i dzięki temu będziemy mogli jeździć z Tobą już na pokładzie autobusu, także liczę na przewózkę po płycie lotniska.
Super.
Ania, dziękuję Ci jak zawsze za pomoc i za porady.
Dzięki.
Słuchajcie, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to jak dobrze wiecie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Kończymy relację, ale zostajemy przy komputerze, więc jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to zachęcamy do zadawania ich w komentarzach oraz wysyłania wiadomości prywatnych. Na wszystkie wiadomości postaramy się wspólnie odpowiedzieć. Także dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych relacjach. Cześć!
Cześć.